I zobacz, bez hamulca masz cały czas panowanie nad samochodem i na tym reduktorze, zobacz, jak fajnie cię spowalnia. Patrzycie na przód, prawe pokrętło to jest włączenie, wyłączenie i głośność. Bo dużo więcej się nauczycie patrząc, jak ktoś przejeżdża. Trzymaj, trzymaj cały czas, trzymaj cały czas, odpuściłaś. Dużo wolniej.
Biegu.
Wiem, dzięki. No, dokładnie, był na drive i wrzucał wyższe biegi, dlatego się rozpędzał.
No zapraszam na górę, biały Rexton tak samo, na górę zapraszam. I spróbuję, za chwilę sprawdzimy, czy faktycznie. No jeszcze raz, idziemy, chodź.